Martwi o tego prostaka bez zasad. A pani niech się martwi o siebie i córkę. Zrozumiano? Do niedawna Mija była grzeczna. Źle na nią wpływam. Cisza. Wyjaśnię Państwu powody zawieszenia. Nie ma potrzeby. Zgadzam się z tą decyzją. Zabieram córkę i składam oficjalną skargę. To znaczy, Roberta Pardo musi zostać usunięta z liceum. Zrozumiano? Co takiego? Ma zły wpływ na moją córkę. Niech pan powtórzy. Trzeba ją wyrzucić. Proszę o spokój. Możemy porozmawiać? Nie w tej chwili. Nic z tego. Moja córka tu zostanie. Nie jest Pan Bogiem. Trochę więcej kultury. Właśnie. Słucham? Trochę więcej kultury. Dorośli ludzie kłócą się jak dzieci. A dzieci to widzą. Wiem, co mówię. Ona źle wpływa na moją córkę. Czyżby? Roberta jest gwałtowna, ale urocza. A pan jest draniem. O czym pani mówi? Prowadzę z tym panem spór prawny. Zatrudniłam prawniczkę. Co on zrobił? Uwioduję. Co? Uwiodłeś kogoś? Uwiodłeś kogoś? Ona mówi prawdę? Nikogo nie uwiodłem. To wariatka. W takim razie ją przekupił. Tym gorzej. Zgadzam się z panem. Roberta nie wróci, dopóki nie zniknie stąd rodzina kuluci. Koluci. Chodź. Ta szkółka zyska wspaniałą reklamę. Liceum. To liceum, a nie szkółka. Nie ma stylu. Zwraca uwagę na drobiazgi. Nie do wiary. Dosyć. Bo co? Spokój. Chciał pan coś powiedzieć? Nie. Albo tak. Moim zdaniem, przed podjęciem drastycznej decyzji, jaką jest usunięcie ze szkoły, z liceum, właśnie, trzeba im dać ostatnią szansę. Nie rozumiem. Proszę jaśniej. Pozwólmy im mówić. Dowiemy się, jak było... Dajecie córkom bardzo zły przykład. Co pan sugeruje? Szkoła nie prowadzi terapii dla rodziców. Ale zrobię dla Was wyjątek. Przykro mi, ale jestem bardzo zajęta i nie chcę widywać tego pana. Wyjeżdżam w interesach. Wszyscy rodzice mają obowiązki, ale liczę na was. Na pewno spotkamy się w nowym roku.